Tusk przyszedł na gotowe, podpisał papiery, które już dawno leżały na stole i ogłosił się ojcem sukcesu. Cofnijmy się trochę w czasie i zacznijmy od operacji na otwartym micie założycielskim nowego rządu. Mit brzmi tak. Przyszliśmy i odblokowaliśmy K P O. Pieniądze płyną do Polski. I faktycznie, na konto wpłynęły pieniądze. Wszyscy klaskali, cieszyli się, a premier Tusk z uśmiechem zbierał gratulacje. Brzmi pięknie, prawda? Tyle, że jak to często bywa w polityce, diabeł tkwi w szczegółach. A te szczegóły, niczym doświadczony patomorfolog, bezlitośnie obnażył Leszek Miller.
Donald Tusk pochwalił się, że na konto Polski wpłynęło pięć miliardów euro w ramach K P O. To zasługa premiera Donalda Tuska?
Decyzja o zwolnieniu tych pieniędzy zapadła jeszcze za czasów rządu pana premiera Morawieckiego. E, natomiast Donald Tusk już w imieniu swojego rządu złożył kolejny wniosek o siedem miliardów, ale te siedem miliardów musi przejść przez wszystkie surowe sprawdziany, dlatego że trzeba spełniać kamienie milowe. Natomiast te pięć miliardów, które napłynęło, ono mogło napłynąć jeszcze jakby z inspiracji poprzedniego rządu, bo ono nie wymagało kamieni milowych.
Proszę bardzo, Leszek Miller, który jest znanym zwolennikiem Donalda Tuska, tu przyznaje rację Mateuszowi Morawieckiemu.
Innymi słowy,